Siemaneczko, ziomeczki. Ogólnie to wcześniej odpaliłem nagrywanie, ale mi się coś popsuło, więc teraz i ogólnie to weszłem sobie do kopalni. Tutaj ładnie zauważyłem diaksika. No tylko nie... A, nie jednego, no i bardzo dobrze. Ojcz. Zauważyłem sobie diaksika, więc dopiero wtedy się skapnąłem, że nie nagrywam. Więc dopiero teraz nagrywam i tu jest kolejny diaks. O kurde, tego akurat nie zauważyłem. Dobra. Zobaczmy, czy tu jeszcze jeden jest. Bum, o kurcze. Yo! O nie, ej, będę musiał stąd wyjść. Albo znaleźć, nie wiem, jakieś drewno. O nie. O kurcze. Czy to coś jest? Ojajajaj. Ja tam nie schodzę już, ja wychodzę stąd. O mygy, błagam. Nie, okej, dobra, tu coś mam. Dobra, podsadzę się tą wełną. Ja nie mogę kilofa zużywać, bo jak nie będę miał kilofa, no to będę miał przypał. Kurczę. Kurde. Dobra. Please. Dobra. What? Ale w ostatniej chwili, nie? Dobra. Cyk. Dobra. Pyk. Ziup. Na którym ja jestem poziomie? 20, 30. Dobra, wykopuję się. O mygy, błagam, że obym ja nie ten. Nie był w... O kurde. Teraz mam lekki przypał. Mam jeszcze kamienny. Ale on aż taki mocny nie jest. O ja. Najwyżej się rączką będę musiał kopać. Dobra. Ziup, ziup, ziup. Ziup, ziup. O kurde.
Dobra. O, ja nie mogę. Jest, dobra. Już blisko. Ziup. Dobra, już praktycznie się wykopałem. Co? Ile jeszcze? Dobra, ale tutaj już łatwiej będzie się wykopać łapką. Co tu się odwala? Czemu zawsze ten... No wykop się w końcu. Ty, flecie. Hop. Wychodzimy. Dobra. Gdzie jest mój... Gdzie jest drewno? <laughs> O kurde, kichnąłem prawie. Idziemy do... Albo w sumie... Jo, tu coś mamy. Okej. Badyle. Teraz tak. Na pewno kilof, pyk i mieczyk. I spodnie se zrobię, bo dwa zostawię se na enchanting. Bum. No i pięknie. Teraz idziemy sobie tam. Cyk. Aha, dobra, jeszcze będę musiał ten. To sobie w sumie wywalę, bo to jest bez sensu. Potrzebuję je... Oj, au. Ohoho, tu widzę jakąś dużą jaskinię. Oho. Aksolotle! Yo! Dobra. Diaksik. O kurczę. Creeper. Aha, Creeper też zdechł już. Dobra, ja robię drugiego tam. Drugie wiadro. Wow. Aksolotl. Gdzie to jest? O. Dobra, tam pójdę później, bo tutaj mam diaksa. Je! Tylko jednego. O kurczę, ty frajerze. Co od tyłu jaka? Pewna część od rowera. Dobra.
Ohoho, tam coś mamy dalej. Lecimy. Jest diaks, drugi. Jo! Mhm. Cyk. O nie, ej, patyki mi się mogą przydać. Co mi się tu nie przyda? To. I... Nie. Jest tylko jeden. Ale jeszcze tam mam pewnego ten. O! Cyk, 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 cyk. Jo, ile diaksów! O! Tu coś jest? Nic. Dobra, ale i tak dobrze, bo mam 9 diaksów. Juhu. Czy coś tu będzie jeszcze? Nie, więc lecę tam w sumie. O kurde, wyjdź mi stąd. Dobra. I teraz idziemy sobie tam. W tamtą stronę. Ho, ho, ho. O kurczę, tu coś jeszcze jest. Yeah! Ej! Takie szczęście w nieszczęście trochę. Jo! Kolejny. O, co tutaj jest? Nic. Ajdź. O, tu coś jest. A co my tutaj mamy? I tu co jest? Co tu jest? Nic. Serio? Teraz muszę stąd wychodzić. Ja nie mogę. Przecież to jest...
Dobra. O, zobaczmy. Tam dalej nawet nie schodzę, bo tam pewnie nic nie będzie. I muszę wyjść i pójść tam, gdzie chciałem pójść, bo spadłem tu niechcący. Znaczy po części dobrze, że tu spadłem, bo tak bym nie znalazł tego diaksa. Tu coś jest? Nie, nic. Dobra. Wychodzimy sobie na górę. I gdzie to było? Chwila. Tam. Aha. Kurczę. Dobra. Uciekam. Oho, ho, tam coś. O! Pięknie. O, o. No i super. Ty frajerze. Dobra. Oho, <laughs> schodzimy tu. O tak. O, co jest? Chwila. Nie, ja nie zebrałem chyba tamtych diaksów. Zebrałem je? Zebrałem. Tak mi się wydawało, że mam mniej. Ale dobra. I uwaga. Ała. Co coś będzie? Dawaj, wybuchnij. Ale frajer nie podejdzie. Co jest? Co on taki naspidowany nagle się zrobił? Tam jest już jakiś diaksik, widzę. Ej, czemu ja w ogóle biję tym? Przecież ja mogę mieczem bić. Cyk. Tutaj mamy to. Te diaksiki. Więc sobie wykupię w sumie. I nic więcej. Aha. To nie za ciekawie. Ale tam coś jeszcze może być. Tu coś jest, nie. Dobra, uciekam. O, tu jest! Tylko najpierw tego kasztana z tyłu rozwalę. Wypadł mi stąd. Wypadł z baru. O ty kurwa. Co jest? I on mnie zabije! Co ci te moby są takie? Kurde.
Traf w niego. Ha! Dobra. Jednego mam już w sumie z głowy. No i pięknie. Okej. Co my tu mamy? Ajdź. Nic. Ale gdzieś tu widzę. A, tu. I jeszcze tam. I pyk. Je. A tu coś jeszcze jest? Nic. Aha, po właśnie. Tu jeszcze coś mam. Po lawę miałem jeszcze pójść, żeby sobie wziąć obsa. Zrobić. Gdzie to? O tym. Tu jest. Pyk. Pyk, pyk. I ziup. Jo, ile tego jest. O kurczę. Mnie już starczy na pełnego full seta diaksowego. Oho. Tam nawet nie wchodzę, <laughs> bo tam może być nieciekawie. Nie wiem, czy... A dobra, to już jest wyjście do góry. Kurde. Atakuj go. Dobrze. Kto wygra? Obstawiajcie teraz w komentarzach. Ja stawiam, że zombie. No. Dobra. I bum. Bum. No i wychodzi. Ło, tu jeszcze mamy ten zrobiony. Ja. Tu jeszcze mamy zrobione to. O kurde, ale byłem blisko wpadnięcia do dziury. Hop. Auć. Ej, o kurde, ale blisko byłem deda. Kurczę.
Okej. Normalnie Spider-Man. I uwaga. I ziup. I wchodzimy. Nie wiem, czy mi się to chce tak szczerze przeszukiwać. Jak dla mnie nie. Nie, nie opłaca się. Dobra, ja już wychodzę z tej jaskini. Dobra. No i git. No i wychodzimy. Bum. Bum. Ha, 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 no to... Ogólnie to ja znalazłem nową wioskę. I mam nadzieję, że dotrę do niej. Ja. Mam nadzieję, że... Znaczy nie, że dotrę do niej, tylko... Że nie zapomnę, gdzie ona jest. Tak, o. Pyk. I pyk. A, wychodzimy stąd. Oho, dobra. Gdzieś, o nie no. Ciekawe, na jakim biomie teraz będę. Wyłaź mi stąd szybciej. Ile jeszcze tego? Kurde, nie to. Ile jeszcze tego? Aha, jeszcze dużo. Dobra. Oho, tu coś może być, ale nie mam łopaty. Yeah. Pyk, pyk, pyk. Chwila. Wioska jest tam, dobra. No i git. Okej. Kurczę, zapomniałem tego wziąć. Ha! Wykopać obsydian zapomniałem. O nie, najgorzej. Ha. Dobra, ale git. Iś. Iś.
Gdzie ja tu gdzieś sobie zrobię. Ja sobie w ogóle tu wielbłądem poszłem. Gdzie jest wielbłąd? O, tu jest mój wielbłąd. Patrzcie, on jest mega giga sigma. Jak tylko zdobędę znacznik, to go nazwę. Ja. O ty. I uwaga, patrzcie, on tu doskoczy. Jo, prawie to przeskoczył nawet. Uff. To jest mój najlepszy przyjaciel aktualnie. Dobra. Robimy sobie secika. Bum. Klata wlatuje, cyk i cyk. Pyk. Pyk. I pyk. No i łatwiutko. Nie wiem, czy skrzynię to zrobić. Skrzynię w sumie zrobię. Dobra. Se wsadzę to tu. Ziup, ziup, ziup. Jo, ile tego jest? Nie wiem, czy tutaj będzie jakaś lawa. Oby była. Jest, tam jest. O kurde, ty jak blisko. <laughs> O kurde. Dobra. Bum. Pyk. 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 Okej, no i kopiemy. Kurde, to się długo kopie. Raz. O ja. Dawajcie. Dwa. Dawaj. Szybciej, szybciej. Szybciej, szybciej. Trzy. I dawaj, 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 ten ostatni. Cztery, juhu. O nie. Skóry chyba nie mam. Niestety będę musiał koniki zabić, no nie. Nie mam krówek? Są, dobra, jednak koników nie będę musiał zabijać. Chodźcie tu. O nie, on już wie, na jaki los go czeka. Słuchaj. Mordko, no przykro mi, ale potrzebuję enchanting. No serio? O ty chamie.
Mordo, proszę, daj. Yeah. Dobra. Mam w sumie jeszcze trzcinę, więc zrobię ten enchanting. I uwaga, pyk, cyk, cyk, cyk. Aha, zanim to, no to jeszcze bum, bum. Pyk, pyk, cyk, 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 cyk. I ziup, juhu! Dobra, w tym filmie to by było na tyle. Zostawcie łapeczkę w górę, subika. Ja się z wami żegnam. Naura!